Kino Studia, Sojuz Multfilm. Po wypiciu porcji denaturatu zachciało mi się przejechać na nartach, więc postanowiłem zajebać jej jakiemuś gówniarzowi. Normalnie szybciej niż bolid F1. Czy tylko mnie zdarzają się takie wpadki? Przez ostatnią muszę płacić co miesiąc pewnej dziwce z E7. O, zajączek, już mnie zęby świerzbią. Chciałbym się z nim pobawić. Przez całe dzieciństwo nikt mnie nie lubił i dostałem syndrom zasrańca. Oddawaj łyżwy, ćwoku. Trochę są za małe, podobno nic na siłę. To samo z drugim i jestem gotowy na podbój lodowiska. Ale ten mały ma uderzenie. Czy mogę pana prosić? A teraz potańczymy sobie razem, marzę o tym od końca drugiego odcinka, fajnie się wtedy z tobą tańczyło, dziękuję proszę pana. Dlaczego nigdy nie dajesz się złapać, bo nie byłoby następnego odcinka proszę pana, nie bój się i tak ja cię jeszcze zapierdolę, jak nie w tym to w następnym odcinku. Zobaczymy jeszcze proszę pana, już może pan przestawiać się na wegetarianizm. Jeszcze czego, żaden zając nie będzie mi mówił co mam robić, zobaczysz, jak muzyka się skończy będziesz martwy. Pan tak już mówi od pierwszego odcinka i nigdy pan nie realizuje swoich gróźb. Ładnie to tak. Haha, teraz już mi nie uciekniesz. Wilk i Zając, odcinek 8, scenariusz, Kurliancki, Hajt, reżyseria, Kot Jenoczkin. W rolach głównych Wilk Papanow, Zając Rumianowa, piosenka Numa Numa grupa Ozon. Co jest? Zrobili sobie ostrą popijawę z dragami i mnie nie zaprosili, już wiem kto za to dostanie w bęcki.
O, idzie mój zajączek, ostatnio chyba trochę przytył, ale za to będzie większa wyżera. Mamy cię, przerobię cię na gulasz węgierski. I kto tu teraz kogo przerobi na gulasz, co? Proszę pana, ja przepraszam, myślałem, że to zając, chyba nie powinienem tyle ćpać. Chyba tak. A to kto do cholery, skrzyżowanie zająca z wilkiem? Zająco-wilk? Tak, proszę pana. Zająco-wilk. Tak, zająco-wilk, ta, zająco-wilk, jeszcze taki głupi nie jestem. A myślałem, że tak, proszę pana. Spierdolił? Zająco-wilk, kurwa, ja ci jeszcze zapierdolę. Nie będziesz kpił ze mnie, gówniarzu jeden. A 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 a. Co to było? To tylko ja, proszę pana, przeklinam ten dzień, w którym się urodziłeś. Mam cię, mały uszaty downie przebrany za króla zwierząt. Jeszcze dzisiaj wysram cię do rowu. I kto to mówi niedomyty, niedojebku jeden? To był prawdziwy lew, teraz mam już przejebane do końca. O, a co to jest? Numa, numa. Numa, numa.
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei.
Zając kurwa. Ja ci jeszcze zapierdolę.
Może tutaj słynny moskiewski rzeźnik mnie nie znajdzie? Dziękuję, stój chodzący pasztecie. Jak dogonisz, to zajebiesz? Dawaj pan to i spierdalaj na Marsa do ufoludów nie donyto szczotko od klozeta. Wóz, najszybszy w mieście wóz. Zaraz zobaczymy, ostatnio wpakowałem sobie tyle sterydów, że nas nie dogoniat. Zapierdalaj pan na 3 OK, sam spierdalaj arktyczny zambosie. Czy ktoś widział dziób dziuba? Gdzie się schował dziób dziób? W dupie u murzyna zapycha pingwina hehe. Here I go again. Zajączek, where are you? Tutaj proszę pana hehe. Marihuana, dla Henia, jest dla Wojtka, jest dla Zbysia, jest. O, to pewnie jest dla Miecia, on bardzo lubi jarać, pewnie bibułki gratis. A kurwa, a co to jest? Gdzie ja jestem? Czy znowu mi wstrzykują kompot? Przez to już HIV-a dostałem, ciekawe jeszcze jakieś ścierwo z łapy, ja gustuję w narkotykach wziewnych. O, zajączek, hej, gdzie spierdalasz? To i tak nie ma sensu, już jesteś martwy mały czopku o smaku czopka. I znowu go nie zajebałem, pewnie puszczą napis koniec filma. Ech, jeszcze nie wszystko stracone, zobaczysz, nagram twoją egzekucję na płytę VHS i zamieszczę na YouTube, dzięki tobie zdobędę sławę w sieci. Ale najpierw muszę cię zajebać i wiem nawet jak, tylko najpierw muszę cię złapać. Hehe, przechytrzyłem złego pana wilka, ten się śmieje, kto się śmieje po raz ostatni. Ej zając kurwa mać, przestań, nie wiedziałem, że jesteś takim pedałkiem, jak chcesz możemy się później pobzykać, ale nie tutaj. Zając kurwa. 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 Zając kurwa. Zając kurwa. To już na tym świecie nie można nawet powiedzieć zając kurwa, bo od razu lawina schodzi. Ja cię jeszcze zapierdolę. Koniec.